Jest to miejsce niefortunne. Już w poprzednich kadencjach były prowadzone rozmowy na temat tego skrzyżowania, które jest skrzyżowaniem niebezpiecznym, gdzie odnotowuje się dużą wypadkowość. Także ze względu przede wszystkim na bezpieczeństwo mieszkańców bardzo zależałoby nam na tym, żeby w tym miejscu rondo powstało.
To jest bardzo niebezpieczne miejsce. Tutaj są trzy, przecina się droga wojewódzka z drogą powiatową, ale trzy drogi dojazdowe są z góry w dół, więc tutaj naprawdę się ma dość dużą prędkość. Jeśli człowiek nie zwróci uwagi na szczegółowe oznakowanie, można tutaj narobić sporo kłopotów i sobie, i innym uczestnikom drogi. Stąd pracujemy nad rozwiązaniem, aby wybudować tutaj w tym miejscu rondo, które rozwiąże z całą pewnością problem niebezpieczeństwa, jeśli chodzi o zdarzenia drogowe, wypadki.
W porozumieniu ze starostwem głubczyckim Starostwo podjęło inicjatywę zlecenia i opracowania dokumentacji Na wykonanie na tym skrzyżowaniu, w którym jesteśmy, ronda.
Tutaj. Jakieś zdarzenia?
Ta dokumentacja ma być zlecona w tym roku.
Tu tylko jedyna
Jeżeli by to się udało do półrocza, to myślę, że pełna dokumentacja z uzyskaniem pozwolenia, jeżeli będzie potrzebny tutaj ZRID, to trzeba liczyć około 18 do 24 miesięcy, w zależności od problemów, jakie tutaj napotkamy. Mając ten ZRID, będzie można przystąpić do znalezienia środków na tą inwestycję i sama realizacja to jest cykl 10 miesięcy wejścia, czyli jeżeli rozpoczęlibyśmy od wiosny któregoś roku, to w ciągu jednego sezonu jesteśmy w stanie wybudować tutaj nowe rondo.